Wszyscy grzmią, że Dorota Wysocka-Schnepf przekroczyła kolejną granicę i teraz już na pewno władze Telewizji Polskiej muszą ją zwolnić. Czy jednak aby na pewno? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Rodzina jest najważniejsza, tak od lat powtarzają politycy PiSu i to są słuszne słowa, ale tylko słowa i puste hasło, bo gdy PiS chce zniszczyć oponentów, bezwzględnie uderza w ich rodziny, w dzieci, żony, rodziców, dziadków. Córka premiera Tuska, syn posłanki Filiks, żona i dzieci posła Brejzy. Rodziny niszczone w imię obrony polskich rodzin.
Bardzo dziękuję Państwu za aktywność na moim kanale i nieustannie proszę o więcej, a tych, którzy regularnie mnie oglądają, ale wciąż nie subskrybują, zachęcam, aby subskrybować, kliknąć dzwoneczek i nie przegapić żadnego nowego materiału. Dziękuję za wsparcie. To udzielane poprzez wirtualną kawę oraz super podziękowania tutaj na YouTubie, a jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten symboliczny sposób pokazać, że to, co robię, mu się podoba, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie pod filmem. Czy Dorota Wysocka-Schnepf może być jeszcze większą propagandystką, czy może jeszcze bardziej próbować zabiegać o względy tej władzy poprzez krytykowanie, uderzenie, odsądzanie od czci i wiary tych, którzy rządzili przed Donaldem Tuskiem? Wydawało się, że ta arcykapłanka propagandy, jak bardzo celnie określi, określił redaktor Wysocką-Schnepf Krzysztof Stanowski, osiągnęła już szczyty swoich możliwości. No właśnie, wydawało się. Wcale nie. Dorota Wysocka-Schnepf znowu pokazała, że stać się właściwie na wszystko, a ta walka polityków stała się jej osobistą walką o przetrwanie, o niedopuszczenie do tego, aby PiS przenigdy już nie wróciło do władzy, bo na tym, czy ta koalicja przetrwa, czy nie, wisi także jej kariera oraz cała kariera jej męża. Tym razem mówimy o nowym wydaniu programu Niebezpieczne Związki, w którym to Dorota Wysocka-Schnepf zajęła się Sejmową Komisją Śledczą do spraw Pegasusa, no i generalnie tym, jak oprogramowanie Pegasus było używane. Oczywiście pojawił się wątek rzekomego podsłuchiwania rodziny premiera Donalda Tuska. Nagrałam na ten temat wideokomentarz, jeżeli jeszcze ktoś z Państwa nie widział, to zaraz gdzieś tutaj w rogu ekranu pojawi się odnośnik do tego wideokomentarza. Gośćmi redaktor Wysockiej-Schnepf byli między innymi przewodnicząca Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa poseł Magdalena Sroka, a także poseł Prawa i Sprawiedliwości Mariusz Gosek. Wysocka-Schnepf nie byłaby sobą, gdyby nie wtrąciła wątku osobistego do tego programu.
Ale wydaje mi się, że nawet nam wszystkim, którzy jesteśmy już przyzwyczajeni, że tę kobietę stać na wszystko, opadły szczęki. Dziennikarka Telewizji Polskiej w likwidacji oskarżyła Zbigniewa Ziobrę, który jakiś czas temu stanął przed Sejmową Komisją Śledczą w roli świadka, że przez niego, że przez to, co powiedział, matka redaktor Wysockiej-Schnepf dostała zawału i umarła. To nie jest śmieszne i chociaż brzmi to absurdalnie, brzmi to nawet trochę komicznie, no bo jak to, co mówi Ziobro w telewizorze, może wpłynąć na kogokolwiek, a tym bardziej w sposób tak dramatyczny i tragiczny, ale to naprawdę nie jest śmieszne. To jest wprost oskarżenie polityka opozycji, że przez jego słowa, nieobraźliwe, niewulgarne, zaraz je Państwu zresztą przytoczę, ktoś umarł. Posłuchajmy razem tego, co powiedziała Dorota Wysocka-Schnepf.
Całość to no, a propos rycerstwa.
Zbigniew Ziobro wykorzystał, zeznając przed komisją pani poseł Schnepf, kiedy pani poseł Sroki, będę mówić o sobie troszkę, tak, także panu
Bo chciałem, bo mam na uwadze też wątki historyczne. Poseł, poseł Schnepf, ale pani też by pasowała do tej komisji. Tak, pani poseł Schnepf.
Panie pośle, chwilę, niech pan da powiedzieć pani redaktor,
powiem. Pani poseł
Pani by świetnie była do,
dobrze, bo ja...
przyszedł na komisję do pani posłanki Magdaleny Sroki i zeznawał przez kilka godzin i mówił kłamstwa na temat mojej rodziny.
do pani poseł Schnepf.
I teraz panu powiem, do czego doprowadzają takie kłamstwa i takie prowadzenie nagonki, bo znam to, już panu mówię.
Ale jaki kłamstwo?
Wykorzystał swoje wystąpienie, na którym była skupiona uwaga milionów Polaków, ponieważ dziewięć razy się nie pojawił i wszyscy, cała Polska oglądała
No bo nie mógł się pojawić, bo...
Ale pan da skończyć, pani redaktor, no przecież niech myśl skończy.
jego wystąpienie. Przyszedł i powiedział, wykorzystując tę publiczną uwagę, uwagę i miliony widzów, powiedział: brat dziadka pani Schnepf doprowadził do wyroku dożywocia bliską mi osobę. Skazał na wyrok.
Czyli pomylił, rozumiem, osobę, ale z osobą...
W związku z tym chciałam panu powiedzieć, że jest to brednia, jest to oszczerstwo, jest to kłamstwo.
Mhm.
Sprawa skończy się w sądzie, już ten proces się rozpoczął.
Mhm. Ale rozumiem, że pan minister pomylił to z inną osobą.
Ale być może, wie pan, powiem panu jeszcze tak, być może brat dziadka pani Schnepf y, z zaświatów śmieje się z tego, ponieważ y, po wojnie już go nie było na tym świecie, nie był sędzią i zginął podczas wojny.
Wie pani co, ale nie rozmawiajmy o kwestiach... Wie pani, ja się pani dziwię, że pani...
I być może się śmieje z, tych, z tego przypisanego mu tej sprawczości.
Tak? Wie pani co, mój dziadek zginął, zginął, wydany przez Volksdeutscha, zabity przez...
Natomiast, panie pośle, mama pani Schnepf wysłuchała wystąpienia pana Zbigniewa Ziobry na żywo, które przeżyła bardzo mocno.
Ale ja nie przyszedłem tu wysłuchiwać, naprawdę, no jeżeli to tak ma wyglądać,
Po tym wystąpieniu pana Ziobry przed komisją śledczą mama pani Schnepf w ubiegłą sobotę zmarła.
wyrazy współczucia, natomiast pani świeci nad jej duszą, ale to trzeba jeszcze ustalić koincydencję zdarzeń. Rozumiem, że pani...
Tak, proszę pana.
No to wie, wie pani,
Rozmawiałam ze swoją mamą po tym wystąpieniu, wiem, jakie przeżyła i wiem, co się wydarzyło dalej. W związku z tym proszę pamiętać, że wasze zarzuty i kłamstwa, pan y, nie przyjmuje pana
wie pani, ale ja pani współczuję odejście osoby bliskiej, jeszcze, ale wie pani, zarzuty kłamstwa,
Ale znowuż, ale
przeprosin. I koniec tej
ale, ale, ale,
znowuż nie jest
rozmowy.
ale pani rozumie, na, zmarła
pan w stanie normalnie prowadzić rozmowy, panie.
Były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro przed Sejmową Komisją stanął pod koniec września. To przesłuchanie trwało wiele, wiele godzin. Jak rozumiem, redaktor Wysocka-Schnepf odnosi się do słów polityka PiSu, które padły, jak wyczytuję z relacji Polsat News, około godziny dziewiętnastej. One nie odbiły się tak szerokim echem, pewnie ze względu na to, że padły już po wielu godzinach tego przesłuchania. No i już tak bacznie nie, nie śledziliśmy tego, co mówi Zbigniew Ziobro. A Zbigniew Ziobro powiedział tak. Media publiczne są teraz jeszcze gorsze niż wtedy za rządów PiSu. Nazwisko Schnepf bardzo źle mi się kojarzy, bo brat dziadka pani Schnepf skazał bliską mi osobę na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Polskiego żołnierza. To jest ta wypowiedź byłego ministra sprawiedliwości. I ja słysząc to, co opowiada Dorota Wysocka-Schnepf, też zaczęłam się zastanawiać, czy ona mówi o swojej matce, czy ona mówi o swojej teściowej, no bo mówi pani Schnepf, ale Schnepf to jest nazwisko, drugi człon po mężu pani redaktor Doroty, no więc jej matka raczej nie ma na nazwisko Schnepf, ale tutaj chodzi właśnie o matkę mm, dziennikarki Telewizji Polskiej, ponieważ teściowa Doroty Wysockiej-Schnepf, czyli Alicja Maria Schnepf z domu Szczepaniak, matka Ryszarda Schnepfa, męża Wysockiej-Schnepf, bardzo skomplikowane, ale istotne dlatego, aby sobie poukładać fakty, urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym i jak twierdzi Wikipedia, zmarła dwudziestego dziewiątego maja roku dwa tysiące dwudziestego piątego, więc raczej nie chodzi o nią. Po tym wyskoku, delikatnie mówiąc, Doroty Wysockiej-Schnepf i oskarżaniu polityka opozycji o winę za śmierć matki w mediach społecznościowych oczywiście wybuchła burza, nie ma końca oburzeniu, krytyce i domaganiu się tego, aby zarząd Telewizji Polskiej zrobił porządek z Dorotą Wysocką-Schnepf, która, mam wrażenie, tylko się rozkręca i coraz bardziej brnie w wojnę polityczną. Niektóre z komentarzy, które pojawiły się na Iksie, brzmią: każda normalna stacja po tym, co zrobiła Wysocka-Schnepf, podziękowałaby za współpracę i od razu po programie wyrzuciła z pracy. Inny komentarz: makabra. Wydaje mi się, że panią redaktor Schnepf już dawno to wszystko przerosło i nie chce tego przyznać. Ktoś inny pisze.
T V P to jest już zwykły rynsztok, żadnych zahamowań, żadnych związków przyczynowo-skutkowych. Kto to w ogóle jest mama pani Schnepf? Teściowa tej poniżej? Ta poniżej osobie mówi pani Schnepf. Matka Schnepfa miała dziewięćdziesiąt pięć lat. Coś nieprawdopodobnie obrzydliwego, czyli no, któryś z internautów, tak jak ja, próbował rozwikłać zagadkę tego, o kim mówi Dorota Wysocka-Schnepf. Jednak ja uważam, że Telewizja Polska nie pozbędzie się Doroty Wysockiej-Schnepf. Jakiś czas temu jej prowadzenie audycji na antenie T V P zostało ograniczone. Natomiast ja uważam, że nie należy spodziewać się tego, że jakieś konsekwencje zostaną tutaj wyciągnięte. Dlaczego? Ano dlatego, że to byłoby przyznanie się do błędu. To byłoby przyznanie, że pchanie Wysockiej-Schnepf za wszelką cenę, także za cenę sprzeciwu większości komitetów kandydatów na prezydenta na debatę wyborczą było błędem. Byłoby to przyznanie się do tego, że Stanowski, mówiąc o Wysockiej-Schnepf, niekiedy w bardzo mocny sposób, ale jednak po prostu miał rację. Ta sama redaktor Wysocka-Schnepf, która tak oburzała się Stano-, na Stanowskiego i Mazurka i zapowiedziała pozew do sądu za to, że oni rzekomo atakują jej syna, sama teraz używa argumentów tak mocnych, tak osobistych, tak dogłębnie prywatnych, jak śmierć swojej matki, po to, aby uderzyć w znienawidzonego polityka, jakim jest Zbigniew Ziobro. Niestety dla pani redaktor to tylko kolejny argument dla jej krytyków do tego, aby używać jej życia prywatnego do podważania jej kompetencji. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.